Nowy inteligentny zapalniczka z czwartą generacją technologii czujników, obsługująca cztery sposoby zapłonu: głosowy, dmuchnięcie, lekkie dotknięcie i stuknięcie. Wyjątkowo opracowany system podwójnego płomienia pozwala na swobodne przełączanie między dużym i małym płomieniem, co sprawia, że jest idealna zarówno do zapalania papierosów, świec, jak i podczas gotowania na świeżym powietrzu. Wbudowany ultramocny mechanizm przeciwwiatrowy utrzymuje stabilny płomień nawet przy wietrze o sile ośmiu stopni, co czyni ją doskonałą do użytku na zewnątrz. Dzięki funkcji zapłonu głosowego wystarczy powiedzieć zapał, aby uzyskać reakcję w jednej dziesiątej sekundy. Korpus z aluminium klasy lotniczej, precyzyjnie wykończony w stu dwudziestu ośmiu etapach, zapewnia komfortowy chwyt bez poślizgu. Waży tylko pięćdziesiąt osiem gramów, mniejsza od karty kredytowej, łatwa do schowania w kieszeni lub portfelu. Wbudowany akumulator litowy z szybkim ładowaniem przez interfejs Type C umożliwia użytkowanie przez trzydzieści dni po pełnym naładowaniu. Obecnie producent oferuje specjalną cenę promocyjną, ograniczoną do stu sztuk, kto pierwszy, ten lepszy. Wspiera siedmiodniowe zwroty bez podania przyczyny oraz roczną gwarancję.